Elon Musk i Donald Trump jeszcze przed objęciem prezydentury rozglądają się po świecie. Elon Musk miesza w polityce europejskiej, między innymi w Niemczech i w Wielkiej Brytanii, a tymczasem...
Skutecznie obrażając przywódców polityków.
Słucham? Tak. A Donald Trump ma wyraźny apetyt na Grenlandię.
We need Greenland for national security.
Potrzebujemy Grenlandii ze względów bezpieczeństwa narodowego.
I've been told that for a long time, long before I even ran, people have been talking about it for a long time.
Mówiono mi o tym od dawna, jeszcze zanim zdecydowałem się wystartować w wyborach. To temat, który pojawia się od lat.
We have approximately 45,000 people there.
Mieszka tam około 45 tysięcy osób, a wielu ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, czy Dania ma do tego miejsca jakiekolwiek prawo.
People really don't even know if Denmark has any legal right there. But if they do, they should give it up because we need it for national security.
Jeśli jednak tak jest, powinna przekazać Grenlandię, ponieważ jest to kluczowe dla naszego bezpieczeństwa narodowego i ochrony wolnego świata.
It's for the free world. I'm talking about protecting the free world. You look at, you don't even need binoculars.
Proszę spojrzeć, nie potrzebujesz lornetki, żeby zobaczyć chińskie statki wszędzie dookoła.
You look outside, you have China ships all over the place. You have Russian ships all over the place.
Rosyjskie okręty również tu są. Nie możemy na to pozwolić.
We're not letting that happen.
Jeśli Dania chciałaby podjąć jakieś rozmowy, choć wciąż nie jest jasne, czy ma ku temu prawo, tytuł czy interes, to możliwe, że mieszkańcy Grenlandii zagłosowaliby za niepodległością lub przyłączeniem do Stanów Zjednoczonych.
We're not letting it happen. And if Denmark wants to get to a conclusion, but nobody knows if they even have any right, title, or interest. The people are going to probably vote for independence or to come into the United States.
Jeśli jednak Dania zdecyduje się na inne działania, wówczas nałożę na nią bardzo wysokie cła.
But if they did do that, then I would tariff Denmark at a very high level.
So forth. Can you assure the world that as you try to get control of these areas, you are not going to use military or economic coercion?
Czy może pan zapewnić świat, że w dążeniu do przejęcia kontroli nad tymi terytoriami nie użyje pan przymusu militarnego ani ekonomicznego? Czy mógłby pan przedstawić
No.
And can you tell us a little bit about what your plan is?
szczegóły swojego planu? Czy zamierza pan negocjować nowy traktat?
Are you going to negotiate a new treaty?
Może zaproponuje pan Kanadyjczykom przeprowadzenie referendum?
Are you going to ask the Canadians to hold a vote?
Jaka jest strategia?
What is the strategy? And then
Nie mogę tego obiecać, jeśli chodzi o Panamę i Grenlandię.
Yeah, I can't assure you, you're talking about Panama and Greenland. No, I can't assure you on either of those two.
Mogę jednak powiedzieć jedno. Te miejsca są kluczowe dla naszego bezpieczeństwa gospodarczego.
But I can say this, we need them for economic security.
Kanał Panamski został zbudowany z myślą o naszej armii.
The Panama Canal was built for our military.
Czy planuje pan podjąć jakieś działania militarne?
W tej chwili nie będę niczego deklarował.
I'm not going to commit to that. No, it might be that you'll have to do something.
Być może trzeba będzie coś zrobić. Kanał Panamski ma fundamentalne znaczenie dla naszego kraju.
Look, the Panama Canal is vital to our country.